Witajcie, mam na imię Natalia Mlekicka, jestem mistrzynią Polski w fitness gimnastycznym i w tym materiale poopowiadam Wam odrobinę o dość popularnych suplementach diety. Zapraszam Was serdecznie. To, co musimy pamiętać, to to, że suplementy są po to, aby podrasować trochę nasz plan żywieniowy. Czyli one nie zastępują tego, co jemy, nie są po to, żebyśmy w ogóle nie jedli i tylko stosowali suplementy. Chcemy odrobinę poprawić funkcjonowanie naszego organizmu, dostarczając mu tego, czego nie jesteśmy w stanie wraz z pokarmem. Pamiętajcie, że jesteście aktywnymi kobietami. Ćwiczycie, więc macie znacznie większe zapotrzebowanie na wszystko. I nie zawsze jesteście w stanie pewnie zjeść wystarczającą ilość białek, czyli tutaj głównie mięsa. Może być tak, że ciężko Wam przejeść odpowiednią ilość węglowodanów, które najczęściej dostarczamy w postaci ryżu czy kasz. Z tłuszczami pewnie jest trochę łatwiej, bo są to znacznie mniejsze ilości, więc czy oliwa z oliwek, czy awokado jesteście w stanie zjeść i pokryjecie to zapotrzebowanie. Trenując, musicie dostarczać trochę więcej i kalorii, i budulca. Zatem pierwszym suplementem, o którym będę chciała powiedzieć, będą suplementy, będą odżywki białkowe. Drogie panie, białko nie jest tylko budulcem mięśni. Część z Was prawdopodobnie obawia się tego, że zacznie stosować odżywkę białkową i te mięśnie eksplodują. Niestety nie jest aż tak łatwo. Mogłoby być, ale niestety nie jest aż tak łatwo. Pamiętajcie, że oprócz budowania mięśni, wszystkie nasze komórki, czy to włosy, czy skóra, składają się również z białek. Nasze komórki regenerują się zarówno podczas snu, jak i całego naszego życia. Cały czas się odbudowują. Muszą mieć z czego. A więc nie bójcie się dostarczać odrobinę większej ilości białka. Najłatwiej oczywiście dostarczyć w postaci odżywki białkowej. Trec proponuje wspaniałe smaki, różne wersje odżywek białkowych. Możecie kupić sobie mniejsze lub większe opakowanie, tak żeby znaleźć swój ulubiony smak. W ciągu całego dnia spożywając mięso, jajka, Nasz organizm musi poświęcić dłuższą chwilę na to, żeby przygotować to białko do tego, aby mógł organizm z niego skorzystać. Odżywka białkowa jest tak naprawdę gotowym produktem, który nasz organizm szybciutko zużywa, jest w stanie korzystać, jest w stanie użyć do odbudowy i do regeneracji. Więc szybsza forma, bardziej przyswajalna i często wygodna, dużo bardziej niż zwykły posiłek. Doskonale wiem, że większość z Was zasuwa w ciągu dnia, biega, spieszy się. Zastąpienie bądź dodanie odżywki białkowej do posiłku i zjedzenie jeszcze czegoś małego do tego może na pewno przyspieszyć wasze na przykład wyjście z domu, a dostarczy organizmowi tego, czego on potrzebuje. Kolejnym suplementem diety, który jest bardzo często stosowany i o dziwo nikt się akurat tych suplementów nie obawia, tak jak na przykład odżywek białkowych, są spalacze. Musicie zapamiętać kolejną rzecz. Strasznie dużo do zapamiętania macie, ale myślę, że sobie z tym poradzicie bez problemu. Zapamiętajcie to, że spalacz nie wykona za Was pracy. To tak jakbyście mieli wspaniałą zmywarkę na przykład, zakupili jeszcze lepszy środek do niej, bardzo drogi, doskonały, nie zostawia żadnych smug, czyści idealnie. Wlali go do tej zmywarki i nie włączyli jej. Czyli i tak te naczynia zostaną brudne, mimo że sprzęt jest rewelacyjny, mimo że środek do czyszczenia jest jeszcze lepszy. Niewłączona zmywarka nie pozmywa Wam tych naczyń. Tak samo jest z Waszym organizmem. Jeśli nie wpłyniecie na to, żeby przemiana materii, ten nasz cały metabolizm się ruszył, czyli nie pójdziecie na trening albo nie zaczniecie zwracać uwagi na to, co jecie, spalacz może Wam nawet utrudnić redukcję tkanki tłuszczowej. Dlaczego? Podejmując aktywność fizyczną, zmuszasz organizm do większego wysiłku niż ten, do jakiego był wcześniej przyzwyczajony. Zaczyna zużywać więcej energii. Dodając spalacz, powodujesz, że te wszystkie procesy zachodzą jeszcze szybciej. W momencie, kiedy nie trenujesz, tylko przyjmujesz suplement, nie masz tak naprawdę czego przyspieszać, bo nawet jeśli odrobinę przyspieszysz, to i tak nie będzie to na tyle wysokie i nie będzie wystarczające do tego, aby spalić aż tyle, ile byś chciała spalić. Do tego oczywiście dochodzi plan żywieniowy. Załóżmy, że zjadasz codziennie 2 batoniki i jeszcze popijesz to wszystko kolą. W momencie, gdy dodasz suplement, nie ma aktywności, tylko te 2 batoniki i reszta posiłków i kola. Dodajesz suplement, który ma spowodować właśnie spalanie tkanki tłuszczowej. Może być tak, że Twój apetyt jeszcze wzrośnie.
A jeśli sobie nie do końca z nim radzisz, to znowu stawiasz się na straconej pozycji. A więc prawidłowy plan żywieniowy, trening do tego wszystkiego i spalacz. Teraz znowu pełna oferta, dużo możliwości zarówno dla kobiet, dla mężczyzn, więc macie w czym wybierać. Dodając te wszystkie trzy elementy do siebie, możecie zdziałać cuda. Postarajcie się także robić to wszystko po kolei. Wyobraź sobie, że masz w domu ścianę do pomalowania. Masz wiadro pełne pięknej oczywiście farby, kolor wybrałaś idealny. Twój trening, dieta i spalacz są równomiernym pomalowaniem całej tej ściany. Teraz tak, zabieramy trening, zabieramy prawidłową dietę, masz tylko spalacz. Wylewasz całą zawartość tego wiadra na ścianę. Jest pomalowana nierównomiernie, tu coś ściekło, tu coś spłynęło. Niby coś spaliłyśmy, ale tak naprawdę efekt końcowy jest całkowicie niezadowalający. Pamiętaj, że nie próbuję Cię zniechęcić, ale próbuję Ci wskazać najlepszą drogę, dzięki której spalisz taką ilość tkanki tłuszczowej, jaką chcesz, a nie tylko trochę i nie tylko na chwilę. Plus nie będziesz przeżywała aż takiego stresu w organizmie i w psychice, czyli nie będziesz się stresowała tym, o Boże, o Boże, jestem strasznie głodna, muszę coś zjeść. Dieta pomoże unormować poziom cukru. Trening będzie w odpowiedni sposób zużywał kalorie, jakie dostarczasz z pożywieniem, a spalacz będzie sięgał jeszcze po te rezerwy. To wszystko będzie działało, funkcjonowało wspaniale, a Ty będziesz się czuła jeszcze lepiej i każdego dnia będziesz widziała efekty. Poruszyłam temat spalaczy tłuszczu i warto do tego dodać jeszcze krótką informację na temat witaminy D. Często o niej zapominamy. Ona może dużo pomóc, ale może nam również zaszkodzić, jeśli są niedobory. Niedobór witaminy D może spowodować, że nasz organizm znacznie chętniej będzie magazynował tkankę tłuszczową. Nie oznacza to jednak, że nadwyżka witaminy D w naszym organizmie spowoduje, że będziemy tej tkanki tłuszczowej pozbywać się znacznie szybciej. Zapewnienie sobie optymalnego poziomu witaminy D w organizmie będzie takim dodatkowym ułatwieniem dla Was. Czyli zadbajcie o to, a już będzie Wam łatwiej tej tkanki tłuszczowej się pozbywać. Po witaminie D warto wspomnieć o witaminie C. Przede wszystkim z tego względu, że regeneracja w naszym świecie niestety zeszła na ten drugi tor, a warto jednak przenieść regenerację piętro wyżej i wspomóc ją. Najlepiej witaminą C, która Pozwoli nam na pozbycie się wolnych rodników z organizmu, przede wszystkim przyspieszy regenerację. Będziemy bardziej dotlenieni, nasze komórki będą bardziej dotlenione. To wszystko zacznie funkcjonować znacznie lepiej. Nie unikajcie witamin, nie unikajcie witaminy D, nie unikajcie witaminy C. Są one oczywiście w różnych kompleksach witamin, ale warto sprawdzić, czy na pewno dostarczamy wystarczającą ilość do naszego organizmu pod kątem wysiłku, jaki wykonujemy i jaki prowadzimy tryb życia. Witamina C wpływa na regenerację naszego organizmu poprzez blokowanie wolnych rodników. Natomiast Sleeper, czyli suplement diety, który tak naprawdę bierzemy przed snem, wspomaga tą regenerację jeszcze lepiej, bo wspomaga ją w trakcie, gdy my śpimy. I tak procesy regeneracyjne w największym stopniu właśnie w tym czasie zachodzą. Pomyślmy teraz, co się stanie, gdy jeszcze dodamy suplement, który tylko wspomoże i rozkręci ten proces. Regeneracja przyspieszy, odbudowa komórek będzie jeszcze lepsza, jeszcze szybsza i co najważniejsze, efekty treningowe i cały wysiłek, jaki kosztowała Was dieta, również przejdzie na wyższy poziom tylko ze względu na lepszą regenerację. Warto? Na pewno warto. Mam nadzieję, że rozwiałam kilka Waszych wątpliwości związanych z suplementami diety. Jeśli jeszcze macie jakieś pytania, napiszcie je w komentarzu, na pewno odpowiemy. Do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pozdrawiam Was, Natalia Mlekicka.